Zobaczcie, jak świetnie się robi ta kora z jesiona wyniosłego. Dosłownie tak fantastycznie, taką obieraczką to się obiera, że zobaczcie. To jest no, bardzo dobra robota. Te przyrosty są w większości przypadków takie prościutkie. Nie ma za bardzo jakichś takich chropowacizn. Zresztą to musi być ten młody przerost, bo jak już jest stary przerost, to zobaczę, zobaczcie, tu jest ta część młoda, a to już jest z tamtego roku i tutaj się już zrobiło mi takie brązowe, czyli takiego nie bierzemy. Musi być takie świeże, jak tutaj widać, jak o, tak się musi obierać. E, więc ta kora jesionu jest bardzo dobra przy odchudzaniu, na przemianę materii oraz na nasz reumatyzm. Ta herbatka działa piękna, słomkowa, taka trochę bez smaku, ale jest neutralna. Jak ktoś nie za bardzo lubi pić jakieś właśnie takie inwazyjne w zapachu zioła, to to jest rewelacja. Odchudzanie i reumatyzm. Pozdrawiam.